Cześć, witam Was bardzo serdecznie i zapraszam dzisiaj na filmik dotyczący odżywiania w chorobie refluksowej przełyku. Refluks żołądkowy to choroba polegająca na zarzucaniu treści pokarmowej z żołądka do przełyku. Może to powodować wiele przykrych dolegliwości, między innymi takich jak zgaga, odbijanie, ból czy pieczenie w nadbrzuszu, ale tak naprawdę bardzo dużo również innych objawów, również takich pozaprzełykowych, o których powiem za chwilkę. Długotrwały refluks może powodować uszkodzenie nabłonka przełyku, a to z kolei może doprowadzić na przykład do zapalenia przełyku. Przyczyną choroby jest przede wszystkim nieprawidłowa czynność motoryczna mięśnia zwanego dolnym zwieraczem przełyku. Widzicie teraz na rysunku, że w zdrowym żołądku ten zwieracz jest zamknięty, dzięki czemu treść żołądkowa nie ma szansy przedostać się do przełyku. Główną funkcją zwieracza przełyku jest właśnie zapobiegania, zapobieganie cofaniu się kwaśnej zawartości żołądka do przełyku. W zdrowym organizmie mięsień ten otwiera się tylko wtedy, kiedy jedzenie przedostaje się z przełyku do żołądka. Jednak kiedy mamy do czynienia z refluksem, mięsień ten nie pracuje poprawnie i mówiąc bardzo prostym językiem, jest on poluzowany i przez to treść żołądka może wydostawać się do przełyku. Na napięcie przełyku może wpływać wiele różnych czynników, między innymi leki, choroby tkanki łącznej, nieprawidłowa dieta, e, ciąża czy otyłość. I w tych dwóch ostatnich przypadkach mamy do czynienia ze zwiększonym ciśnieniem w jamie brzucha, przez co treść żołądka jest wypychana do przełyku. Do głównych, najczęściej występujących objawów choroby refluksowej należy zgaga, odbijanie. I tutaj chorzy na refluks bardzo często określają to odbijanie jako takie bardzo głośne, niepełne odbijanie. Mówią o tym, że jakby odbija im się do pewnego momentu, mniej więcej dotąd, jakby dalej się nic nie dzieje, czyli to beknięcie dochodzi nam do gardła, wydajemy z siebie taki głośny dźwięk beknięcia, czasami naprawdę bardzo głośny, natomiast niekoniecznie wiąże się to z uwolnieniem powietrza, wypuszczeniem powietrza przez jamę ustną. Bardzo często pojawia się też ból czy pieczenie w nadbrzuszu. Często chorzy uskarżają się na takie kłucie, gniecenie, pieczenie w okolicach żołądka.
Może także pojawić się bolesne przełykanie, może nawet dojść do wymiotów czy chociażby nudności. Wspominałam o tym, że może, mogą pojawić się również takie pozaprzełykowe objawy tej choroby. No i mam tutaj na myśli przede wszystkim uszkodzenie zębów, choroby dziąseł, ponieważ przypominam, że w żołądku mamy taką, e, takie środowisko bardzo kwaśne, także ta treść, która cofa się do naszego przełyku, również jest kwaśna i ona może w taki znaczny sposób uszkadzać nasze nabłonki, nasz przełyk, nasze zęby, dziąsła. Może pojawić się także chrypka, ból gardła, drapanie w gardle, czy taki napadowy kaszel, szczególnie w nocy. Objawy z reguły nasilają się tak do dwóch godzin po spożyciu posiłku, natomiast z doświadczenia y, objawy pojawiają się zazwyczaj szybciej. Tak naprawdę już kilka chwil po spożyciu pokarmu chorzy odczuwają jakiś dyskomfort. Zdecydowanie bardziej odczuwa się objawy w pozycji leżącej, czy nawet siedzącej, ale takiej skulonej, gdzie ten żołądek jest ściśnięty. Natomiast dużą ulgę choremu przynosi pozycja wyprostowana i taka jest też wskazana, jakby nie zaleca się na przykład kładzenia zaraz po posiłku. Jeśli chodzi o leczenie w chorobie refluksowej, to zazwyczaj jest to leczenie kilkuetapowe i zawsze pierwszym etapem leczenia jest zmiana diety i wykluczenie z diety tych produktów, które mm, mogą nasilać te nasze objawy. W drugiej kolejności może pojawić się oczywiście leczenie farmakologiczne, a kolejnym takim w zasadzie ostatecznym etapem jest leczenie operacyjne. I ja oczywiście nie będę się teraz skupiała i opowiadała o tym, jak dokładnie wygląda leczenie farmakologiczne czy operacyjne, natomiast bardzo chętnie opowiem o tym, jak powinno wyglądać odżywianie w chorobie refluksowej. A więc w chorobie refluksowej przełyku poleca się tak zwaną dietę lekkostrawną z ograniczeniem substancji pobudzających wydzielanie soku żołądkowego. I ja nie będę teraz całej tej diety dokładnie opisywała, ponieważ zajęłoby mi to naprawdę bardzo dużo czasu. Natomiast powiem o takich najważniejszych zasadach, które powinniśmy w tej diecie stosować. No i przede wszystkim powiem o tych produktach, których w ogóle powinniśmy w diecie unikać bądź wykluczyć. Zanim jednak przejdę do, do tych kwestii odżywienia, chciałabym jeszcze wspomnieć, przypomnieć, że te kwestie związane z dietą są zawsze bardzo, bardzo indywidualne. Więc to nie jest tak, że jeżeli ja w tym momencie powiem, że w tej diecie każdy chory musi unikać cytrusów, to rzeczywiście sto procent chorych na refluks będzie musiało unikać cytrusów, bo mogą pojawić się takie osoby, którym te cytrusy rzeczywiście nie będą nasilały objawów. Chociaż z cytrusami to może akurat jest zły przykład, bo cytrusy raczej Będą te objawy nasilały, nawet zaryzykowałabym powiedzieć, stu procentom chorych na refluks. Natomiast wiecie, co mam na myśli. Także zawsze, zawsze trzeba bardzo dokładnie obserwować swój organizm i swoje własne reakcje na, na konkretne produkty. Widzicie teraz obszerną tabelę właśnie z produktami wskazanymi oraz niewskazanymi w diecie. Nie będę czytać jej całej, możecie sobie zrobić na przykład screena i później przeanalizować, co dokładnie się w niej znajduje. Takie tabele są również oczywiście dostępne w internecie, bez problemu je znajdziecie. No i tak, z takich podstaw to przede wszystkim powinno się wykluczyć no, te właśnie owoce cytrusowe czy soki z owoców cytrusowych, sok pomidorowy, potrawy kwaśne, ostre przyprawy. Powinno się także ograniczać kawę, no oczywiście alkohol, ale to generalnie powinno się ograniczać. Wszystkie wyroby czekoladowe, kakao, napoje gazowane. Napoje gazowane podrażniają nam jeszcze dodatkowo tak motorycznie ten przełyk i, i nasze śluzówki, więc napoje gazowane powinniśmy zupełnie odstawić. Powinniśmy unikać cukierków zawierających alkohol czy miętę. No i też zdecydowanie powinno się zrezygnować z kostek bulionowych, takich sztucznych, chemicznych przypraw do zup czy sosów, takich, które zawierają mnóstwo chemii. Z diety tej wyklucza się też produkty trudnostrawne, takie wzdymające. Najlepiej, aby potrawy miały konsystencję papkowatą, dzięki czemu unikniemy wtedy żucia, a żucie stymuluje żołądek do intensywnego wydzielania. I tutaj też taka wskazówka do osób zmagających się właśnie z chorobą refluksową, czy generalnie z, ze zgagą i takimi dolegliwościami z, ze strony żołądka. No powinniśmy zrezygnować z żucia gumy, na przykład Orbit, a znam osoby, które namiętnie te gumy żują. Natomiast no, miejmy tą świadomość, że jak żujemy gumę, to nasz żołądek traktuje to jako posiłek, bo cały czas przełykamy ślinę i on, nasz żołądek myśli, że musi produkować sok żołądkowy, żeby móc trawić to, co do niego dociera. Ograniczony w diecie powinien zostać też błonnik pokarmowy. Należy więc z diety wykluczyć tak naprawdę pieczywo razowe, takie grube kasze, surowe warzywa i owoce, które często dają objawy właśnie takie jak wzdęcia, to gniecenie i generalnie mechanicznie podrażniają błonę śluzową żołądka. Posiłki należy spożywać regularnie, w niewielkich ilościach, żeby nie zapychać tego żołądka. W momencie, kiedy nam żołądek jest, nasz żołądek jest wypełniony po brzegi, no to tutaj znowu to, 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 ten pokarm może się wydostawać do przełyku. Jedzenie nie powinno być ani zimne, ani gorące, ponieważ zarówno takie lodowate posiłki czy napoje, czy też bardzo gorące w sposób mechaniczny podrażniają nasz przełyk. Potrawy w tej diecie powinno przygotowywać się oczywiście na parze. To jest zawsze taki najbardziej polecany i zalecany sposób przygotowywania potraw. Ewentualnie możemy je gotować. Możemy też pozwolić sobie na duszenie na przykład mięsa, natomiast pamiętajmy o tym, żeby tego mięsa wcześniej nie smażyć na, na tłuszczu. Czyli dusimy bez wcześniejszego obsmażania. Tłuszcze powinno się generalnie dodawać do już gotowej potrawy. Bardzo fajnym wyborem, jeśli chodzi o posiłek w tej diecie, to będą zupy kremy. Nie dość, że będziemy jeść gotowane warzywa, czyli unikniemy nadmiaru błonnika, ale jednak zjemy zdrowy posiłek składający się z warzyw, to jeszcze dodatkowo pojawia się ta konsystencja papki, która jest bardzo mocno wskazana w tej diecie. Warto także sięgać po soki owocowo-warzywne, natomiast nie przesadzajmy z ich ilością, pamiętając o tym, że nie możemy spożywać w nadmiarze błonnika, a błonnik w takich surowych warzywach i owocach jest dostępny w dużych ilościach. No i oczywiście już na sam koniec, tak podsumowując, chciałabym jeszcze raz podkreślić, że dieta w tej czy w każdej innej diecie, w każdej jednostce chorobowej powinna być dostosowana indywidualnie do chorego, indywidualnie do pacjenta. Bardzo ważne to jest taka podstawa, aby obserwować swoją reakcję organizmu i jeżeli nawet e, zjecie jakiś posiłek, jakiś produkt, który jest w tej tabeli, którą ja Wam udostępniłam, jako wskazany, ale czujecie się po nim źle, to nie jedzcie go na siłę, po prostu zrezygnujcie z niego, przynajmniej na jakiś czas. Po jakimś czasie można spróbować do niego wrócić, ale jeżeli coś Wam szkodzi, to po prostu tego nie jedzcie. Natomiast jeżeli nawet wiecie, że generalnie w większości przypadków e, dany produkt szkodzi osobom chorym na refluks, ale Wam nie szkodzi i czujecie się po nim dobrze i, i wszystko jest ok, to możecie śmiało go, go spożywać, bo, bo to znaczy, że po prostu Wasz organizm, organizm bardzo dobrze sobie z nim radzi. No i na dzisiaj to już tyle. Mam nadzieję, że te informacje, które Wam przekazałam, w jakikolwiek sposób Wam pomogą. No i co? Zachęcam do, do oglądania moich filmików. Oczywiście zachęcam do udostępniania ich dalej w świat, bo jak wiecie, to są moje początki, więc takie wsparcie z Waszej strony jest dla mnie bardzo cenne. No a jednak staram się przekazywać fajne, merytoryczne i takie życiowe informacje, więc myślę, że, że te filmiki mogłyby docierać do większej ilości osób, tak żeby pomagać, żeby mogła pomagać. Także na dzisiaj to już wszystko. Bardzo serdecznie Wam dziękuję i zachęcam oczywiście do odwiedzania mojego profilu na Instagramie. Również zapraszam na YouTube'a. Bardzo dziękuję. Do zobaczenia. Trzymajcie się.